Cześć, z tej strony Mariusz. Dzisiaj pokażę Ci, jak zrobić prawidłowy, idealny przysiad. Mogłoby się wydawać, przecież to takie łatwe. Uczymy się go na WF-ie albo gdziekolwiek, ale nie do końca. Przysiad, poprawny przysiad to nie zawsze taka prosta sprawa. Dlatego teraz Ci pokażę krok po kroku, jak go zrobić. Może najpierw pokażę Wam, jak przeciętna osoba gdzieś robi przysiad i właśnie jak raczej się go nie powinno robić. Czyli przeważnie to wygląda tak. Przychodzę sobie, no to robimy przysiad. Przecież to takie proste, tak? Jestem rozluźniony i robię. No to staję sobie jakoś tam już różnie, nie mówiąc, że różnie ludzie stają, przeważnie dość szeroko czasem. No i sobie robię ten przysiad. I schodzę, idę do góry. I schodzę, idę do góry. Może to będzie tutaj lepiej widać. Czyli po pierwsze ludzie tak schodzą często. Środek ciężkości przesuwa się do przodu. Odrywają piętę. To są takie największe błędy. Idziemy do przodu z tym ciężarem. Zaczynamy ruch od kolan, czyli jest tak ruch. Tutaj. To jest i już nie mówiąc o tym, że schodzimy tak. Tu mamy luz. Tutaj też mamy luz. Więc tak to często wygląda. Nawet na jakichś różnych zajęciach ludzie tak robią. I tam sobie pompują. No już nie mówiąc, że tak robią. O, dobra. To tak pokrótce, jak to nie powinno wyglądać. Jeżeli chodzi o prawidłową naukę przysiadu, od czego zaczynamy? Pierwsza rzecz, pozycja. Mam tutaj nagranie, zobacz sobie w adnotacjach, tu gdzieś się wyświetli, jak stać, jak oddychać. To jest początek, czyli tu już za mocno nie będę do tego wchodził, bo od tego wszystko się zaczyna, od tego jak stoimy. Zaczynamy od stóp, rozstaw stóp. Według mnie dość naturalnie, na szerokość barków troszkę szerzej. To już będzie indywidualna kwestia. Jak możesz to sprawdzić? To jest taki trik, podskoczyć. I naturalnie spadniesz tak, że masz dobrze rozłożony ciężar. I popatrzcie sobie na moje stopy, one są lekko rozstawione. Teraz właśnie jeżeli chodzi o stopy, w zależności od tego są różne podejścia. Rehabilitacyjne podejście mówi, że stopy muszą być do przodu. Drugie podejście, takie znane gdzieś w internecie macie, typowo siłowe. Jak widzicie, ludzie wyciskają mocne ciężary, to raczej mało co osób ma do przodu stopy równolegle, tylko raczej mają rozstawione. Tu są plusy i minusy. Według mnie ważne jest to przy nauce, że raczej zaczynamy od właśnie nóg na wprost, napinamy pośladki, napinamy brzuch, wprowadzamy rotację, o której mówiłem w tym nagraniu o postawie i te stopy się lekko rozejdą. I to jest nasza prawidłowa postawa. Czyli są lekko napięte pośladki, lekko napięty brzuch, te stopy się rozchodzą i stąd zaczynamy ruch. Bardzo ważne, ruch zaczynamy od świadomego zejścia do tyłu biodrem, czyli jest ruch tak a nie ruch tak. Czyli nie dajemy obciążeń na kolano. Oczywiście, jak robimy, nie mamy tutaj żadnych obciążeń, to nic się nie stanie, jak robimy ruch tak do przodu. Ale docelowo, jak później będziemy brali ciężary, po x czasie to daje nam za dużo obciążenia na kolano. Czyli zaczynamy, ruch jest do tyłu, jest ruch z biodra. Czyli idziemy, dajemy ruch z biodra, schodzimy w dół. Jak zaczęliśmy robić rotację, to rotacja też powoduje, że rozstawiamy jakby nogi na zewnątrz, a nie staramy się utrzymać jakby na wprost. Czyli napięcie, rotacja i sobie schodzę. Pyk. Teraz zrobiłem pół przysiad. Pokażę Wam to z boku. Dotąd. Teraz zaproszę Martę. Pokażę Wam mega trik, który raczej się robi z trenerem personalnym. Ja to robię z klientami, ale możecie poprosić partnera, podejdź. To jest jedno z ważniejszych pytań, które zadajecie. Jak głęboko schodzić z przysiadem? Teraz tak, na szybko. Oczywiście nie mamy teraz obciążenia, czyli nic się nie stanie, jak zejdę nawet najgłębiej jak potrafię, nawet jak zaokrąglą mi się plecy. No bo tu nie ma dużo tych obciążeń. Ale jeżeli chcemy uczyć się poprawnie i tak, żebyśmy później przełożyli ten ruch w przysiadzie z obciążeniem, to plecy nie powinno być żadnego załamania w plecach, żadnego batwinka, jak to często nie powinno być podwinięcia tyłka. Więc schodzimy do takiego momentu, do którego pozwala nam nasz kręgosłup i nasza mobilność. I teraz co ważne, nie robiłem żadnej mobilności przed tym, jak Wam pokazuję. Jak zrobię mobilność, odpowiednie ćwiczenia, o tym też zrobię nagranie, to zejdę głębiej. I Marta teraz mi trzyma i patrzy, kiedy się pojawi tutaj ruch. O. Poczułaś, nie? O, i to jest właśnie bardzo ważne. My często tego nie widzimy, jak jest lekkie załamanie, druga osoba może nam to wyczuć. Czyli do takiego momentu schodzę. Jak zrobię mobilizację, to zrobię pełny przysiad głęboki, ale teraz nie zrobię, więc powiedzmy robię do takiej głębokości. Jeżeli chodzi o prowadzenie kolan, tak jak mówiłem, kolana prowadzimy lekko na zewnątrz, możemy dać komendę kolana na zewnątrz, byle one się nie załamywały do środka. Mogą wychodzić do przodu, przed linię palców, to też nie jest żaden błąd. Wręcz błędem jest, kiedy one często nie wychodzą u niektórych osób, bo wtedy nie potrafią zejść głęboko z przysiadem. Więc ja uważam, że powinniśmy schodzić z przysiadem jak najgłębiej potrafimy, na tyle, na ile pozwala nam mobilność. Ogólnie to powinno być poniżej kąta 90 stopni. Jeżeli robimy pół przysiady do kąta 90 albo mniej, to staw kolanowy nie jest tak chroniony jak przy pełnym przysiadzie. Jeżeli mówiąc o tym, że pełny przysiad jest mocniejszym ćwiczeniem na całe ciało, funkcjonalnym, więc raczej staramy się schodzić na jak najgłębiej, na tyle, na ile umiemy, na ile pozwala nam mobilność. To jest bardzo ważne. Więc to było w tym krótkim nagraniu na temat przysiadu. Jeżeli macie jakieś pytania, pytajcie, a niedługo nagranie o robieniu przysiadu ze sztangą.